Bikeshowowcy, witam Was znowu serdecznie na kanale i zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik w krakowskim Veloarcie. Jak jesteśmy w krakowskim Veloarcie, to najczęściej albo jest fitting, albo są tematy techniczne. Dzisiaj nie będzie fittingu, będziemy rozmawiali o tematach stricte technicznych, a konkretnie będzie o ceramice, ponieważ jak część z Was widziała przy okazji któregoś z filmów z Alp, podsumowywałem wnioski dotyczące tak zwanej budżetowej ceramiki w rowerze. Budżetowej w cudzysłowie, bo wózek Nowa Ride, który Wam pokazywałem, też nie był tani, bo kosztował ponad tysiąc złotych. Niemniej jednak był dużo tańszy niż rozwiązanie, którym zajmiemy się dzisiaj, bo tak się złożyło, że dostałem możliwość przetestowania długodystansowo wózka z ceramiką, no i oczywiście z łańcuchem od Ceramic Speed, czyli marki, która dla wielu jest wręcz kultowa albo po prostu w ogóle utożsamiana z ideą ceramiki w rowerach. Więc dzisiaj sobie założymy łańcuch, założymy wózek, pokażę Wam, czym on się w ogóle różni od tego tańszego rywala. No i przy okazji też porozmawiamy o temacie smarowania i czyszczenia i ogólnie rzecz biorąc całej reszcie produktów, które przez najbliższe gdzieś tam tygodnie czy miesiące będziemy testować. Więc bierzemy się za rower, zaraz poznacie Kubę i lecimy z dzisiejszym tematem. Żółwik. Jest i on. Promechanik jest z nami. Jest Kuba, który w Veloarcie zajmuje się tutaj różnymi dziwacznymi rowerami, mniej lub bardziej wypasionymi, najczęściej bardziej. No i przy okazji Kuba, ogólnie rzecz biorąc, działa z mechaniką na trochę wyższym poziomie, bo zdarza Ci się pojawiać również na wyścigach bardzo wysokiej rangi.
Tak, zdarza się. Niemniej te sprzęty, które trafiają do nas, są, można powiedzieć, na tym samym poziomie, więc
Czasem chyba nawet bardziej wypasione niż rowery.
no na pewno bardziej udziwnione, ale
Tak, no i właśnie a propos Ceramic Speeda i w ogóle, Kuba ostatnio był na Tour de Pologne jako mechanik z teamem.
Israel Premier Tech.
Tak, i to się dobrze składa, bo jednym z partnerów tego teamu właśnie w ogóle jest Ceramic Speed.
Tak, jako jeden z teamów proturowych Izrael jest partnerem Ceramic Speeda. Używają supportów, wózków ceramicznych, również łańcuchów, także są wspierani przez Ceramic Speeda.
Tam są różne konfiguracje, bo jedni nie mają wózka, inni mają, to nie jest tak, że wszyscy jeżdżą na wszystkim, tylko jest to...
To zależy od zawodnika.
Tak. No.
Jednak supporty praktycznie wszyscy zawodnicy mają Ceramic Speeda. Z wózkami jest różnie, niektórzy wybierają aero, niektórzy wybierają standardowe, niektórzy jeżdżą na, stan-, na, na zwykłych, oryginalnych Shimano, to jest sprawa indywidualna poszczególnych zawodników.
A nie jest w ogóle tak, nie wydaje Ci się, że tak naprawdę chyba jak ktoś idzie w ceramikę, to najbardziej tym sensownym i racjonalnym rozwiązaniem w ogóle są łożyska korby? Nie jest tak, że to jest to takie najbardziej robiące efekt?
Na pewno najwięcej dają łożyska w suporcie, są największe, największe opory stawiają, więc wymiana na, na ceramikę daje realny zysk, duży. Jeśli chodzi o resztę łożysk, również są to łożyska ceramiczne, cały pakiet powiedzmy, jeśli zrobimy optymalizację całego, całego roweru, całego napędu, mamy ten zysk po prostu większy, więc warto.
Można się bawić z całym pakietem. A my na początek demontujemy mój poprzedni eksperyment związany z ceramiką, czyli ceramikę trochę dla ludu, czyli tysiąc dwieście złotych około za karbonowy wózek z ceramiką Nowa Ride, który już Wam kiedyś opisywałem, że ma swoje problemy, ma generalnie dziwny profil kółek, przez co zdarzało się, że spadał z niego łańcuch. No ale ogólnie rzecz biorąc jest do założenia dzisiaj cały zestaw, czyli ogólnie rzecz biorąc trzeba wyczyścić kasetę, która już trochę, no pewnie nie wiem jak ją ocenisz, ale ona już trochę jest w stanie agonalnym, ale może jeszcze po lata. To też jest dobre pytanie, czy przyjmie łańcuch.
Yy, sprawdzimy po umyciu, przecież teraz niewiele widać, więc...
Tak, no. Na razie mycie, myjka i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ultegra stara, a jak nowa, jeszcze przed założeniem nowego wózka. No ta przerzutka ma już ponad dwa lata i myślę, że tak pod kilkanaście tysięcy, no więcej, myślę, że około piętnastu tysięcy kilometrów, no czyli kilkanaście tysięcy kilometrów ma przejechane, ale ma w swoim życiu dość lekko, bo na szosie raczej nie jeżdżę w deszczu. W deszczu jednak jeżdżę na, najczęściej na gravelu, więc ta przerzutka ma, ma dość lekkie życie, aczkolwiek parę razy gdzieś leżała. No i tutaj możecie teraz właśnie zobaczyć, co się działo, jak łańcuch spadał i gdzie leciał. Bo właśnie łańcuch spadał z tego mniejszego kółeczka i leciał właśnie zawsze na tą stronę, czyli tutaj nam się opierał na przerzutce i tutaj nawet jakichś większych śladów nie zostawił, no ale już na samym kółku widać ślady, gdzie to tutaj leciało. A poza tym wózek jest w stanie dalej mniej lub bardziej idealnym. Faktycznie największym jego plusem było to, że i tak bardzo mocno wyciszył pracę przerzutki, bo ktoś z Was miał do czynienia z poprzednią Ultegrą D I dwa, to wie, że ona po prostu dość głośno działała, jeżeli chodzi o kółeczka. Tutaj było dużo, dużo ciszej. To był największy plus. Czy ten plus był wart tysiąc dwieście złotych? To tego nie powiem, ale ogólnie rzecz biorąc właśnie takie, takie wrażenia. Czyli jest to rozwiązanie, które wbrew pozorom miało swoje plusy, nawet słyszalne i odczuwalne, ale z drugiej strony no, myślę, że nie sprawiło, że byłem szybszy. To na pewno. To jest, w tym przypadku jest to Plus za to, że było ciszej i, i jest to rowerowa biżuteria, co tu dużo mówić, że po prostu wygląda to pewnie trochę bardziej atrakcyjnie, zwłaszcza patrząc po tym, że są tutaj różne opcje konfiguracji, jeżeli chodzi o, nie wiem, wygląd, kolorystykę tego, że te kółeczka nie muszą być czarne i tak dalej i tak dalej. Kaseta jeszcze pożyje. Tak wygląda. Chociaż
Myślę, że tak.
jeszcze coś z niej będzie. No i właśnie to jest tak, tutaj rozmawialiśmy z Kubą, w przypadku tych, tego roweru i, i moich rowerów często jest tak, że nie do końca wiadomo, która część jest z którego etapu, bo tu była na przykład wymiana ramy, więc pewnie był łańcuch wymieniony, więc łańcuch w sumie nie był stary, więc jest szansa, że to wszystko jeszcze zacznie jakoś ze sobą współpracować. To jest w ogóle chyba albo sto pięć, albo Ultegra, z tego co wiem.
To jest kaseta sto pięć R siedem tysięcy.
Tak, nie? Tak, czyli też taki miksik. Najlepszy sposób w dobie problemu z dostępnością kaset kiedyś. Teraz będzie łańcuch dla Ceramic Speeda robi chyba K M C robi łańcuch, czyli to nie, oczywiście to nie jest tak, że Ceramic Speed sobie sam robi łańcuch.
K M C.
Tam bardziej Ceramic Speed odpowiada chyba za jego nasmarowanie wstępne. Wydaje mi się, że to jest tutaj klucz do zrozumienia tego.
Może zobaczcie już sobie różnicę. W momencie, popatrz na otwory napinające, czyli tutaj otwór najmocniejszego naciągu wypada powiedzmy dalej, czy bliżej niż najsłabszego naciągu w Ceramic Speedzie, więc tutaj też może być różnica w sile naciągu tego wózka.
Mhm. Mhm. Czyli też to powinno trochę spokojniej pracować.
Znaczy no, powinien łańcuch spadać.
No, to najważniejsze. <laughs> Tak to wygląda w rowerze. Tutaj wiele osób było zafascynowanych sposobem montażu haka w Karambie. Taki trochę old school, ale w sumie działa. I tutaj właśnie tak jak Kuba mówił, czyli dużym plusem ogólnie, taką przewagą Ceramic Speeda jest to, że faktycznie łatwiej, znaczy łatwiejszy, pełniejsza jest możliwość serwisu, jeżeli chodzi o łożyska. Czyli da się to rozebrać, wyczyścić.
Tak, łożyska mają bieżnie metalowe, kulki ceramiczne, mają uszczelki, więc możemy to w ostateczności rozebrać, wyczyścić, wydmuchać jakiś pył, kurz, czasami jakieś drobiny, więc według mnie jest to rzecz serwisowalna i na plus.
To jest też taka rzecz, którą tutaj trzeba brać pod uwagę, że ogólnie rzecz biorąc właśnie w tego typu rozwiązaniach właśnie jak, jak, jak Ceramic Speed, jak w ogóle ceramika w rowerze, no ma to swoje plusy eksploatacyjne, ale ma też taką, taki urok, nazwijmy to, że jednak wymaga to trochę większej uwagi serwisowej. Czyli jeżeli jesteście przyzwyczajeni, że nic nie robicie przy rowerze i w ogóle nigdy w życiu do głowy wam nie przyszło, żeby rozbierać łożyska w suporcie albo żeby serwisować wózek przerzutki, no to a jeździcie dużo w deszczu i w ciężkich warunkach, to to raczej nie jest dobry pomysł, ogólnie rzecz biorąc. Że jednak warto by tutaj czasami zajrzeć, a nawet to czasami powinno być trochę częściej niż czasami. Łańcuch przy zakładaniu robi dość specyficzne wrażenie. Bo on jest w ogóle, jak uważasz, bo to jest, bo to jest de facto wosk, nie? On jest, on jest pokryty jakimś tam...
Tak, łańcuch jest optymalizowany, czyli jest wygładzany, jest przygotowywany do, do aplikacji. To nie jest zwykły łańcuch umyty i pokryty proszkiem, tylko on jest specjalnie preparowany do tego, żeby, żeby miał jak najmniej oporów.
I dopiero później zaaplikowany na niego.
I to zostaje de facto. Czy to się bardzo szybko wykruszy, podejrzewam, przy...
To nadmiar się wykruszy, to co ma zostać, zostanie i będzie działało przez bardzo długi czas.
Czyli tutaj w ogóle zasada jest taka, że po prostu go zakładamy i w zasadzie tyle. Na początku, no tak, no to jest no...
Musimy skrócić delikatnie łańcuch, w zależności od tego, jaki używamy zębatek, jeśli używamy kasety.
Mhm, wiadomo.
E, ale zakładamy, dokładnie jeździ. Tylko że na napęd, tylko że na napęd e, otłuszczony, dobrze wyczyszczony, po to, żeby nie e, łańcuch nie złapał brudu z starej kasety czy ze starych zębatek.
Tak, czyli tutaj... Tak, tak, tak. No to jest y, oczywiste. Ale to jest właśnie dla kogoś, kto się kto pierwszy raz to widzi, może być szokujące, że tak wyglądający łańcuch się po prostu zakłada. Nie czyści, nie, nie dosmarowuje się chyba, nie? Na początku nic.
Nie.
Dopiero po jakimś przebiegu e, jest dosmarowywanie, natomiast no ma to, ma to działać. No tak jak wszystkie te patenty właśnie z łańcuchami wstępnie nasmarowanymi. No jeszcze na przykład Absolute Black możemy też tutaj wspomnieć. Tu jest kolejny protip. Protip mechanika, czyli odległość górnego kółeczka od największej zębatki.
Tak, powinien wynosić około pięć milimetrów.
Kolejna rada, jeżeli robicie sobie takie rzeczy samemu w domu. Zresztą też Kuba zwrócił uwagę na jedno, że w ogóle Ceramic Speed tutaj dba o tych, którzy sobie samemu montują wszystko, bo jest dość szczegółowy manual, jeżeli chodzi o montaż wszystkiego i też generalnie zalecana chociażby długość łańcucha, żeby nie było ani za luźny, ani za ciasny, bo to też ma znaczenie dla zużycia i pracy tego wszystkiego.
Przede wszystkim na kulturze pracy.
Info dla wszystkich tych, którzy zawsze się zastanawiali, czy wymieniając łańcuch na nowy, kiedy wyciągacie nowy łańcuch, to czy usuwamy to fabryczne, fabryczne.
To jest też nieraz się spotykam, że klienci mówią, że ten oryginalny smar Shimano jest tak. taki lepki i no ja zalecam mimo wszystko usunięcie go. To jest smar, który służy do konserwacji, do długowiecznego przechowywania, a nie do, nie do jazdy, więc za każdym razem jak zmieniamy łańcuch, kupujemy nowy, stary, ten nowy trzeba wyczyścić, odtłuścić i dopiero nanieść ten smar, którym, na którym mamy zamiar jeździć.
Tak, więc nie sugerujcie się tym, że tutaj mamy zostawione, bo to jest zupełnie inny temat. To nie jest ten środek konserwujący, to jest po prostu wosk.
To jest, to jest wosk, który został właśnie spreparowany.
na nowy łańcuch, który był uprzednio wyczyszczony.
Tak, to jest po prostu przygotowany do jazdy łańcuch, tak jak powinien być przygotowany łańcuch do jazdy, a nie y, fabrycznie. Podejrzewam, że ten łańcuch jak wyjeżdżał z fabryki K M C, to też mógł być jeszcze pokryty tym czymś, czym mógł być pokryty.
Jeśli był, jeśli był wmagazynowany, to na pewno tak.
Teraz na koniec to kluczowe, czy kluczowe pytanie, czy na szczęście dałem się Kubie przygotować, nie, nie zaskakuję go tym pytaniem, ale właśnie jakie są twoim zdaniem trzy największe plusy w ogóle ceramiki w, no na przykład w tym wózku. Mówimy dzisiaj o wózku, bo jednak ten rower nie został wyposażony w kompletną ceramikę, tylko skupmy się dzisiaj na wózku.
Znaczy wózek w przypadku tej przerzutki, która była przerzutką z krótkim wózkiem, daje nam bonus w postaci użycia większej kasety, czyli możemy założyć kasetę jedenaście trzydzieści dwa, gdzie oryginalnie producent zalecał kasetę jedenaście trzydzieści, więc na tej większej kasecie to wszystko działa precyzyjnie. Jeśli chodzi o same de facto plusy z wózka, mamy łożyska ceramiczne, które zwiększają, obniżają tak naprawdę opory toczenia.
Ktoś to chyba policzył, znaczy w sensie Ceramic Speed na pewno policzył, o ile to tam na watach się przekłada, ale są to takie dość, trochę jak z aerodynamiką, aerodynamiką kasków chyba.
Znaczy sama, same opory związane z pracą kółeczek, znaczy łożysk w kółkach to jest, to jest jeden element. Drugi element to jest zagięcie łańcucha na samych kółeczkach. W przypadku oryginalnego wózka kółeczka są małe, w przypadku wózka Ceramic Speeda duże kółka powodują mniejsze, mniejsze zagięcie łańcucha, przez co mniejszy opór, no i cichszą pracę. To jest, to jest niewątpliwy plus. Dodatkowym plusem wózka jest też długowieczność. Te, te kółka wytrzymują dużo większe przebiegi niż, niż oryginalne. Cały napęd, jeśli chodzi o pełną optymalizację, no producent zaleca zrobienie pełnego upgrade'u, czyli wymianę suportów, wymianę wózka, wymianę łańcucha, wymianę łożysk w kółkach, w kołach, więc, więc na całym upgrade'zie możemy zyskać do dziesięciu do czternastu watów. W momencie wymienimy, jeśli wymienimy wszystko, no to są jakieś realne już zyski.
Tak.
Każdy, kto jeździ na mierniku mocy, wie, ile to jest, więc na pewno lepiej mieć lżej niż ciężej.
Jeżeli jesteście kolarzem zawodowym, ma to bardzo duże znaczenie. Jeżeli jesteście amatorem startującym w bardzo ambitnych amatorskich imprezach i naprawdę już zrobiliście fizycznie to, co mogliście ze sobą zrobić, to też ma jakieś znaczenie. A w przypadku amatora bardziej się skupimy na tych opcjach właśnie, o których mówiliśmy. Czyli po pierwsze, w niektórych napędach moim zdaniem sprawia, że działa to ciszej. Po drugie, faktycznie w przypadku niektórych napędów jest jedyną opcją na włożenie większej kasety, tak jak mówiliśmy na przykład chociażby nowy Dura-Ace, czy w ogóle Dura-Ace to jest też taka grupa, gdzie, gdzie był problem z dużymi kasetami, a tutaj można trochę większą kasetę wrzucić dzięki takiemu upgrade'owi chociażby.
Tak. Konkluzja w tym przypadku nasuwa mi się na, na język tylko jedna.
Bum tralalala karamba oszala.
<laughs> Co, co za... Tu jest ciekawostka, bo w zestawie z wózkiem jest jeszcze jakby oliwka do smarowania kółeczka.
Tak, po jeździe w ciężkich warunkach lub po myciu roweru zaleca się zaaplikowanie jednej, dwóch kropli w ten otwór przy, przy śrubie.
Tak. Nieprzypadkowo Kuba tak trzyma rower, bo generalnie rzecz biorąc trzeba sobie przechylić rower i tu jest taki malutki otworek, gdzie dajecie kropelkę takiego jeszcze smarowidełka. No i moi drodzy, tyle, jeżeli chodzi dzisiaj o montaż. To będzie test długodystansowy. Myślę, że najbliższe miesiące, najbliższy pewnie rok, czyli pewnie też przyszły sezon przejeździmy z Ceramic Speedem. No i przy okazji tego testu myślę, że dla wielu osób najciekawsza może być nie sama ceramika, czyli niekoniecznie sam wózek i sam łańcuch, które nie ukrywajmy, że są rowerową biżuterią i są drogie, ale też przy okazji przetestujemy smary i środek do czyszczenia od Ceramic Speeda. Myślę, że to może być dla wielu osób też ciekawy temat. Tak jak Kuba mówił na początku, jest duża szansa, że pierwsze pięćset kilometrów w ogóle nie powinno się dosmarowywać tego łańcucha, ale też dużo zależy od tego, w jakich warunkach będzie to jeżdżone, więc tak czy siak chcę przeprowadzić ten test związany i z tą powłoką wstępną i generalnie rzecz biorąc potem, jak to wszystko będzie działało sobie już po dosmarowywaniu tymi takimi docelowymi smarami, które też w zestawie dostałem. A osobną kwestią jest w ogóle to, że możemy w końcu zrobić jakiś konkurs na Bikeshow, więc jeżeli chcielibyście wygrać taką małą buteleczkę ze smarem U F O Drip, to zachęcam Was do wejścia na Instagram Bikeshow, w ogóle pilnowania Instagrama Bikeshow, bo tam wkrótce będzie informacja o tym, co zrobić, żeby coś takiego sobie móc wygrać. Więc póki co kończymy. Dziękujemy Kubie za tutaj wiedzę i za montaż. Dziękuję chłopakom z VeloArtu znowu za zrozumienie i zainteresowanie tematem i możliwość nagrania tego tutaj. No i co? Kończymy i do zobaczenia, do usłyszenia dziś przy okazji kolejnych materiałów.